Hello, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, my już w drodze. Słuchajcie, mieliśmy wyjechać o godzinie, muszę was położyć tak, naprawdę ten Lumix jest cholernie ciężki i ja nie jestem słabą, drobną kobietką. <laughs> Coś nacisnę teraz bekę. Mieliśmy wyjechać o 5:30. Drogi wychodzi nam ponad 2,5 godziny, ale wzięliśmy pod uwagę jakieś problemy na drodze ewentualne, jakieś, wiecie, zatrzymywanie się na jedzenie, więc chcieliśmy wyjechać tak, żeby mieć ponad 4 godziny na tą drogę i po prostu super, jak będziemy wcześniej, totalny chill. Ale no i mieliśmy wobec tego wyjechać o 6:30. Ja miałam wstać o 5:00. Wstałam o 5:30, dlatego że widzieliście, o której wczoraj poszłam spać. No kurde, nie dałam rady po prostu. Plus poszłam spać później trochę niż wam mówiłam. I wstałam o tej 5:30, mówię, dobra, wyrobię się w godzinę. Jedyne co miałam... Una sekunda. Wracając do tematu. No, nie wyrobiłam się. Wiecie, co miałam do zrobienia? Miałam do zrobienia umyć i wysuszyć włosy. Miałam do zrobienia, bo to jest coś, czego no nie zrobię w drodze, ani na miejscu. Miałam do zrobienia zrobić oczy, umyć twarz, zrobić oczy, bo to też jest coś, czego no nie zrobię w drodze. I dopakować takie rzeczy, których po prostu jeszcze rano używałam, nie? I tyle. I powiem wam, że no zrobić siku, umyć zęby, wiadomo. I to są rzeczy, które nie wyrobiłam się. Nie wyrobiłam się. I to wiecie, czego to jest kwestia? To jest kwestia tego, że po prostu ja jak wstaję rano, mam takie spowolnione ruchy. Nie wyrobiłam się, wyjechaliśmy o 7:00, więc wyjechaliśmy pół godziny później, ale spoko. Jesteśmy na stacji benzynowej. Ja jestem turbo głodna i mam nadzieję, że zaraz zahaczymy jakiegoś maka, żeby zjeść śniadanko. Stresuję się coraz bardziej. Ostatnio taki stres odczuwałam, jak jechałam na beauty targi. Tam miałam podstawę do tego, dlatego że na beauty targach no, były osoby, które są odbiorcami kontentu beauty, czyli mojego kontentu. Plus tam informacja, że ja będę była wcześniej, podeszło do mnie mnóstwo osób i to było stresujące. Tutaj ja kocham was spotykać, ale uspokajam się tym, że na pewno nikt do mnie nie podejdzie, bo późno dałam informację, że będę, więc mogę trochę wrzucić na chill, ale i tak się stresuję. No i chyba na chwilę obecną tyle. Nienawidzę tak wcześnie rano wstawać, bo jestem zwłokami. Miałam kiedyś taką perukę.
Miałam kiedyś taką moją ulubioną perukę i mówiłam Ci kiedyś, że miałam takie alter ego Nadię. Pokazywałam zdjęcia jej i w ogóle. I właśnie miałam taką perukę Nadii i ona miała brązowe włosy zbliżone kolorem do moich, taką gdzieś długość jak ja teraz i grzywkę. I tak teraz patrzę na siebie, wyglądam trochę jak Nadia. No i fajnie, bo ja w ogóle super się czułam w tej peruce.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mhm. Zero jest tu, a nie zero jest tu. No. Dobra. Thanks. Dzięki. Dostaliśmy też pieprz. Zamówiłam sobie, słuchajcie, kajzerkę kurczak premium. Wyciągnęłam kurczaka i rukolę z tej kajzerki. I jak lubicie rukolę, to możecie napisać mi w komentarzu, jak to jest lubić rukolę i co jest z wami nie tak. W białej kajzerce i trochę żałuję, bo w ciemnej z ziarnami jest smaczniejsza. Nic by im się nie stało, jakby tu dorzucili ser żółty i cebulkę. I ponieważ, fun fact, ponieważ w kanapce jest kurczak, a nie wołowina, to mogłam go sobie sama wyjąć, bo i nie ma sera żółtego, bo jak jest w kanapce ser żółty, to proszę, żeby oni nie wkładali po prostu mięsa, dlatego że ten ser się wtapia w to mięso i potem tego się nie da oddzielić. A ja lubię ser. Bądź jak jest wołowina, no to ona po prostu zostawia mocne ślady po sobie w kanapce, dlatego też proszę, żeby oni wyjęli. I to jest bardzo często bardzo skomplikowane. I albo nie mam wyjmowanego mięsa, albo na przykład jeżeli w zamówieniu tylko moja kanapka miała być bez mięsa, to wszyscy inni też dostają bez mięsa. Albo mam wyjmowane na przykład z kanapki wszystko. Nie? Od razu wyjmują mi ser, od razu wyjmują mi, nie wiem, pomidora, wszystko. I nie rozumiem tego, jakby mam ogromny szacunek ogólnie do ludzi pracujących w Maku też, no bo dlaczego by nie? I ja wiem, że tam czasami jest rozgardiaż i w ogóle, ale niezależnie od tego, co się dzieje, wiecie, jak ja jestem jedynym klientem, to też potrafią mi wyjąć wszystko z kanapki. I chciałabym też, żeby ktoś mi to wytłumaczył. Dlaczego jak widzisz kanapka bez mięso, to nagle zapominasz o pozostałych składnikach w tej kanapce. I don't know.
Mak zjedzony, ja po drodze, jak widzicie, make-up też zrobiony. Myślę, że niebawem będę po prostu mistrzem malowania się w trasie. Zostawiłam tylko, tak, nie obrysowałam ust. Jak widzicie, już pomalowanie dolnych rzęs mnie z lekka przerosło. I jeszcze nałożę sobie kredkę na linię wodną. I jeszcze dorobię sobie pieprzyki gdzieniegdzie, tam gdzie mam pryszcze. Polecam ten sposób. Ale to jak staniemy, bo nie chcę zrobić sobie krzywdy. No, także tak, już naprawdę, naprawdę dochodzę do wprawy. Powiem Wam, że na konwencie ostatni raz byłam, nie chciałabym Was skłamać, więc dajcie mi sekundę. No, z 7-8 lat temu, więc kupa czasu. Ale powiem Wam, że ponieważ jak jeździłam na konwenty, no to jeździłam na konwenty ze studiem, w kontekście pracy i byłam na konwencie chyba w każdym mieście w Polsce i na każdym kilkukrotnie, bo po prostu bywałam przez tam 2 czy 3 lata na prawie każdym konwencie. To konwent nie jest dla mnie jakąś atrakcją i ma takie cechy, których ja po prostu nie lubię. Cechy no, takiego dużego eventu, czyli dużo ludzi w jednym miejscu. Aczkolwiek no to nie oznacza, że jestem jakoś negatywnie nastawiona, tylko wiecie, nie jadę z takim o, konwent, ale super, ciekawe jak to wygląda. Ale Wam pokażę, jak to wygląda. Zostało nam do miejsca docelowego 38 minut. Jak dobrze pójdzie, to będziemy 10 minut przed umówionym czasem, więc na chillku. Ja już jestem, słuchajcie, od paru godzin ogólnie na miejscu. Mogliście zobaczyć przebitki, ale ja tutaj mam troszkę roboty i tyle się dzieje, że nie miałam jeszcze okazji, żeby Wam coś więcej ponagrywać i jest tak piekielnie głośno, że bardzo ciężko jest nagrać coś, gdzie ja coś do Was mówię. Ale ponagrywam Wam teraz trochę, jak tutaj wszystko wygląda. Przejdziemy się po konwencie i pójdziemy coś zjeść, a może w odwrotnej kolejności pójdziemy coś zjeść, potem przejdziemy się po konwencie.
The suppression, the use of marijuana.
Siedzę sobie, słuchajcie, tutaj z Oshi przy ich standzie. Nie mam pojęcia, czy mnie słychać, bo jest, wiecie, muza, bas, wszystko. <clears throat> Czuję, że mój głos i słyszę już tak nie domaga z lekka. No i
Iwan z numerem 23.
jesteśmy centralnie naprzeciwko sceny, więc mogę sobie siedzieć na leżaczku. O, zobaczcie, siedzę sobie na leżaczku i oglądać. Teraz wystawiany jest tatuaż etniczny. Tatuaż etniczny, czyli japońszczyzna, jakaś tam polimezja, znaczy jakaś tam, nie że jakaś tam, tylko że, no wiecie, że między innymi. No. Siedzimy, jest, słuchajcie, 16, ale ładne tunele ma dziewczyna. Jest, słuchajcie, 16 i już ja jestem tutaj bardzo mocno zmęczona, kierowca również, no bo wiecie, od 5 na nogach. I jak przeszłam sobie, tak wiecie, no wiele lat mnie nie było na konwencie, to wezmę was bliżej, wiem, że może kadr nie taki, ale będziecie mnie lepiej słyszeć. To wiecie, tatuatorzy, no zresztą jak widzieliście na tych przebitkach, że Boże, jaki fatalny kadr zrobiłam, masakra. No nic, że
I z numerem 28 Julio zapraszamy. Pamiętajcie, żeby zostać z nami po konkurencji.
<laughs> co się śmieje? Że wiecie, wystawiają sobie naklejki,
Żeby zostać z nami po konkurencji, bo będzie top 10 wyłaniane zaraz tutaj po tym, jak wszystkie tatuaże zostaną zaprezentowane.
wizytówki i inne takie rzeczy. No i właśnie gdzieniegdzie były printy wydrukowane. I była jedna taka dziewczyna, nie pamiętam jak ona się nazywa, tatuatorka, ze swoimi projektami. Takimi słodkimi, kolorowymi, konturowymi, jakieś wiecie, latające kutaski, takie rzeczy, nie? I po pierwsze mega chętnie przyjęłabym wrzutkę od tej dziewczyny, ale no ja tutaj dzisiaj jestem w pracy, a nie po to, żeby się tatuować, ale myślę, że
I z numerem 26 zapraszamy Łukasza.
kiedyś ją namierzę i się odezwę. A druga sprawa, straszna szkoda, że nie miała właśnie printów wystawionych, bo tak bardzo by nam, już mówię nam, w sensie mi i wam, w studiu siedziało do sextalka, do babskiego wieczora i normalnie podeszłabym się zapytać, czy na przykład może ma printy albo ma w planach, ale akurat na konwent, nie wiem, nie zdążyła, nie wyrobiła się, żeby wydrukować, ale wstydziłam się.
Więc nie zapytałam. Podejrzewam, że słuchajcie, w ogóle mnie nie widać w tym słońcu. Może chociaż highlight dobrze widać. W każdym razie, słuchajcie, zawijam się. Jest, powiem wam, która jest godzina. Jest godzina, oj, coś mi się tutaj bardzo dziwnego powłączało. Jakiś brokat do paznokci, jakieś reklamy. 17:14, ale już tutaj się nasza ekipa powoli, że tak powiem. No słuchajcie, wyszły wszystkie napoje po prostu, były tak dobre, że wyszły. Więc zawijamy się. Mam nadzieję, że droga do Wrocławia będzie tylko 2,5 godzinna i odezwę się do Was w autku. Hej mordeczki. Witam się z Wami w poniedziałek. Wyglądam tak. I tak jestem pełna podziwu, że jak wróciłam wczoraj do domu, to byłam jeszcze w stanie zmyć makijaż i nałożyć pielęgnację. Bo myślę, że gdybym tego nie zrobiła, to mielibyśmy dzisiaj niemały problem. Serio, ja byłam tak zmęczona. Wiecie co, ja byłam też zmęczona psychicznie, dlatego że dla mnie po prostu takie eventy to jest straszne przebodźcowanie. Straszne przebodźcowanie. I ja naprawdę jestem tak przebodźcowana, że to samo męczy. Nawet gdybym była wypoczęta fizycznie, nie wstałabym o 5 nad ranem, miałabym, nie wiem, 10 godzin snu, to podejrzewam, że still nie czułabym się najlepiej wracając i byłabym mega zmęczona właśnie przez to przebodźcowanie. Dlatego nie robię takich rzeczy często. Tak. Ogólnie podsumowując Tattoo Konwent, jak to Tattoo Konwent? Ale fajnie, bardzo fajnie. Ja teraz będę sprzątać. Będę teraz sprzątać. Pójdę, wstawię jakieś pranie, nałożę sobie pielęgnację na włosy, pójdę się wykąpać, zrobię sobie turbo, super, ekstra pielęgnację i usiądę do montażu jednego z vlogów. I mam taki mood, że myślę, że nawet jak się z wami pożegnam, to po prostu odpalę aparat i będę nagrywała kolejnego vloga. Także tak. Głośnik się rozładował, wyłączył. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że Wam również się podobało. Pokażę Wam tego printa w kolejnym vlogu, dobra? Bo on jest taki zwinięty, nie chcę go rozwijać, nie chcę go zniszczyć, a będę szła dzisiaj kupić ramkę na niego. No i ten print, ja wahałam się, czy go kupić, dlatego że na tym princie, no zobaczycie w kolejnym vlogu, jest po prostu postać kobiety topless.
I ja chcę, żeby on był widoczny w filmach na YouTubie, ten print po prostu, żeby był w tle. I miałam takie, no dobra, on idealnie kolorystycznie pasuje, jest różowo-niebiesko-fioletowy, ale przecież YouTube będzie miał z tym problem. No i pan, który tam to sprzedawał, mówi, że cycki zawsze można zasłonić. Na co ja powiedziałam, że szkoda zasłaniać. Więc wymyśliłam i potem się wróciłam po tego printa, że wsadzę go po prostu w antyramę i na antyramie nakleję tej postaci na piersi serduszka, cokolwiek. I dzięki temu będziemy mieli cenzurę, a nie zniszczę w ten sposób printa, no bo wiecie, zawsze mogę go wyjąć z tej antyramy i nic tam nie jest naklejone, więc tak wymyśliłam. Chyba w ogóle gdzieś mam takie małe różowe serduszka naklejki, tylko nie mam pojęcia gdzie, więc dzisiaj poszukam. Tyle. Jeszcze raz dziękuję, że ze mną byliście. Wbijajcie na Instagram, tam Was zawsze serdecznie zapraszam. Buziaczki. Bye!